Wasza wysokość.
O rety, ale wystrzeliłeś w górę, Noa! Dobrze będzie mieć tu drugiego wysokiego. Mój człowiek.
Dasz wiarę, stary? Jesteś olbrzymem! A to znaczy, że czeka nas najlepszy rok w życiu. Ej, ej, nie mogę, nie mogę! E.
Proszę, kolego.
Mm. E.
I siup!
Teraz Noa! Tak! Uuu! Jesteśmy numerem jeden! Jesteśmy numerem jeden! Mm.
No pewnie, kolego.
Z czego się cieszycie? O, znaleźliście pudło łysych kociaków?
Nie, cieszę się jego szczęściem, ale super będzie mieć wysokiego przyjaciela.
A właśnie nie! O, no tak, nie umiecie czytać w myślach jak ja. Słuchajcie, jesteście teraz na dwóch różnych etapach. No a jest wysoki, więc będzie traktowany jak król, a ty jesteś niski i będziesz traktowany jak powietrze. Daję tej przyjaźni hmm, najwyżej tydzień. Nara, nara, ta, ta, ta.
No a tak nie będzie, prawda?
Pewnie, że nie. Nic nie zmieni naszej przyjaźni. Zaufaj mi.
Dobra, to może dwa plus dwa?
O, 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 ja wiem, dwa plus dwa to cztery.
No, co ty na to, kolego?
Mm, patrząc z góry raczej pięć?
Dobrze, kogo obchodzi, co tu jest napisane? Będzie pięć. Dzieciaki, zainstalowałem górską kolejkę na podwórku, chodźcie! Wszyscy stać! Niech to! Wszyscy prócz Noa są za niscy. Gotowy na przejażdżkę?
Sorry, Owen, ale to kolejka górska.
Aha.
Wcale nie jest tak fajnie.
Jeszcze raz?
O tak!
Raczej mniej niż tydzień.
Dobra, dzieciaki, dziś śmieszkowym przysmakiem są mrówki na pniu. Skończył się seler, masło i rodzynki. Nie martw się, zamówiłem pizzę dla nas wysokich.
O, um, spoko, ale może Owen mógłby zjeść z nami? Wydaje mi się, że urósł ostatnio.
Kolego, zapomnij, Owen to jeszcze maluch. Po pizzy pewnie tylko rozbolałby go brzuch. Masz, skocz po nią.
Mam jechać autem szefa? Okej!
Oj, Miśku, wiem, że Noa mówił, że nic się nie zmieni, ale serio zaczynam myśleć, że Izzy miała rację.
Ty ci człowieczku, mini chłopczyku, Izzy zawsze mówi prawdę.
No a? To było mega! Normalnie bym się zdenerwował, ale że to ty. Chodź, zjemy popcorn i pooglądamy filmy kung fu.
Dobra, dość tego! Muszę być wyższy i to już!
Tak, mniej niż tydzień.
Chciałbym być wyższy. Muszę odwiedzić Gina! Cześć! Widziałem cię zeszłego lata, ale wtedy jakoś nie miałem życzeń. Teraz mam. Proszę spraw, bym był wysoki.
Wielki Doltar spełni twoje jedno życzenie.
O co? A, popsuty Ginie! Butelka serum wzrostu! A niech to! Wydałem ostatnie pieniądze na Gina! O. E, ręce mam za krótkie. E, muszę coś wymyślić. Już wiem! E, tak! E?
Podniosę cię za głowę!
Co? Nie! Nie jestem pluszakiem! A, a, a.
Ja chcę głowę!
Nie jestem pluszakiem! Cześć wam! Zauważyliście różnicę?
O rany, Julek!
O, rety!
O nie, Owen, coś ty zrobił!
Czy to nie oczywiste? Urosłem! Jak ty! Teraz znów możemy się kumplować!
Przecież my nigdy nie przestaliśmy.
Ale Izzy powiedziała, że przestaniemy.
Pomyślałam, powiedziałam i nie żałuję.
Chcę zaznać miłości i szacunku, które masz od kiedy urosłeś.
<laughs> To nie w porządku!
Mam już dość, mam już dość, mam już dość, mam już...
A, świetnie, no to chodź, pobawimy się w coś dla wysokich. Chodź.
I...
<laughs>
O, ale bałagan. Ciekawe, że wszyscy podobnie zareagowali na Owena. Myślałem, że wielkie karki są spoko.
Cóż, jednak nie.
O, w czym mogę pomóc?
Mm, tak, wielmożny Horacy Zuman, światowy autorytet w temacie memandertalczyków, brakującego ogniwa między żyrafą i człowiekiem. Otrzymałem informację, że ostatnio byli widziani właśnie tu, w pana szkole.
Szefie, on chyba mówi o Owenie. Niech mu szef nie ufa.
I co pan chce zrobić z Owenem? Yy, to znaczy żyrafochłopcem, o ile takiego mamy.
Wsadzę go do mojego zoo dziwolągów oczywiście.
No nie wiem, Owenowi mogłoby się spodobać życie w zoo.
Tam żywiłbym go liśćmi akacji, owocami i orzechami.
Owen nie cierpi zieleniny.
Obawiam się, że niestety żaden niziutki blond Owen tu nie przebywa.
Może dzięki temu czekowi zmieni pan zdanie?
Wow, to jest sporo zer!
Szefie!
E, no, nieważne.
Skoro nie chce pan sprzedać memandertalczyka, oddalę się. Oczywiście nie knując, jak go złapać, kiedy nikt nie będzie patrzył. <laughs>
No, słyszałeś go, wielkoludzie, nie ma się czym martwić. A, na, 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 na.
Owen, musisz się gdzieś schować, gdyby Zuman wrócił.
Jasne!
No dobra, na pewno nie tylko ja chcę uniemożliwić temu dziwakowi zamknięcie Owena w zoo.
No...
No a spokojnie, masz jeszcze jednego szerokokarkowego kumpla, pamiętasz?
Dobra, szefie, nie chcę szefa ranić, ale nie jesteśmy kumplami. Kolejka górska i wjeżdżanie autem w ściany jest spoko, ale Owen jest moim najlepszym przyjacielem.
Ale, ale...
Nie miałam ani jednej lekcji.
I co wy na to? Pomyślcie, ile razy Owen ryzykował dla nas. Jak kiedy pokonał tego złego bałwana. Albo jak przegonił obcych, którzy chcieli zniszczyć planetę. Albo kiedy uratował świat przed budyniem.
To było sporo budyniu.
Żadnego z tych wydarzeń nie kojarzę. Żadnego z tych wydarzeń nie kojarzę.
Uratujemy go?
Jak? Zuman nigdy nie odpuści! Owen jest zbyt rzadki i wyjątkowy!
Tak, ale gdyby wcale nie był. Dobra, wiem, że to przesada, ale to jedyna szansa.
Urodziłam się do tego.
Aha! Mam cię, gagatku!
Nie! A, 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 to koniec! A!
Tak, jedyny memandertalczyk na całym świecie i cały mój! A co to, jak to?
Rety, sorki przepana, ale wygląda na to, że Owen nie jest tak rzadki i wyjątkowy, jak pan myślał.
Właśnie i co teraz? Zamknie pan wszystkich w swoim zoo dla dziwaków? Ha, ha, ha.
Świetny plan, Noa!
Miło się robi z panem interesy.
To naprawdę sporo zer.
No, to chyba zamieszkaliśmy w zoo.
Mogło być gorzej. Przynajmniej jestem z przyjacielem.
Dobra, pora karmienia. Możecie zjeść całą zieleninę.
Co? Nie! Wypuśćcie mnie stąd! Błagam! Pomocy!